Jeden, drugi, diament, mam na szyi złoto, karat, z dala od debili. Rolex, Prada, nic mnie tu nie rusza. Torba, królik, wyciągaj z kapelusza. Gucci, Louis, ty wciągasz Mateusza. Interesy wciąż robimy, ty śpisz do południa. Styczeń, luty, leszczu, czekaj do grudnia. Samo złoto, samoloty, samo dyscyplina, mamy wszystko, się zawijaj. Leci kokaina, wielkie serce, twarda psycha. Liczy się rodzina, te wartości, te zasady. Złamiesz i zadyma. Twarde dragi, twarde mięśnie, twardy nasz charakter. Leszczy takich to wciągamy i lecimy after. Taką drogę wybraliśmy, nie ma co narzekać, nikt do puchy nas nie wsadzi. Nie ma na co czekać. Biznes, biznes, z prawa korzystamy. Nie ma nigdy szansy, wydymać się nie damy. Nie chcą wpuścić, wbijam z buta i wchodzę po swoje. Nie dam nigdy się zaskoczyć, ty też wiesz to. Samo złoto, samoloty, samo dyscyplina, mamy wszystko, się zawijaj. Leci kokaina, wielkie serce, twarda psycha. Liczy się rodzina, te wartości, te zasady. Złamiesz i zadyma. Twarde dragi, twarde mięśnie, twardy nasz charakter. Leszczy takich to wciągamy i lecimy after.